Cześć, witajcie, z tej strony Dyzio. Skromna osoba, skromnie nagrywająca Minecrafta, skromny youtuber. Jestem już po wykopaniu wszystkiego z trzeciego odcinka, w sensie z kopalni. Wyszedłem trochę wcześniej, nie zdobyłem lapisu ani diamentów. Zdobyłem tyle rud, jak tutaj widać. Wyszedłem wcześniej, ponieważ dostałem Weaknessa 3, tak jak podejrzewałem, dostałem go z pyłu węglowego, który kopię podczas węgla. Moja postać się tym truje, już kasze nawet krwią, więc wyszedłem wcześniej i zaraz zaczniemy iść dalej, ale chciałem wam pokazać, jak kopałem i co znalazłem. Tak jak przed chwilą zobaczyliście, mogliście obejrzeć, co się działo. W sumie tylko kopałem rudy. Tyle tam rudy wykopałem, może nie było tak widać. Starałem się, żeby przebitka była bardzo krótka. Więc jak już to zobaczyliście, to możemy ruszać dalej, ale przed tym, zanim pójdziemy, chciałbym stworzyć kolejną skrzynkę. Kolejną skrzynkę, schować itemy, które mam przy sobie aktualnie i się zabić. Lepiej ustawić jeszcze spawn pointa tutaj. Weźmy lawę, tu gdzieś zostawiłem, gdzieś tutaj. Miejmy nadzieję, że to zadziała z tym spawn pointem. Jak nie, no to będziemy mieli kawałek do przejścia.
Tak się zastanawiam, czy ja na pewno chcę teraz zrobić. Wiecie co, nie, na razie to zostawmy. Zmniejszę trochę ustawienie dźwięku, żeby może nie było słychać. Może nie było słychać mnie? Tak, dobra, kaszle i nie słychać. Żeby nie było słychać tego kaszlenia, żeby wam to nie przeszkadzało. Wezmę to. Po prostu się potem zabijemy. Jak to brzmi, potem się zabijemy. Potrzebuję bloku, by stworzyć podwójną skrzynkę. Żeby to wszystko, co jest w tym, przenieść sobie. W sumie na razie stworzę więcej piecyków. Przepalę to wszystko. Pozamieniam w bloki i zobaczymy potem. Tak, tak. Na sam początek stek żelaza pójdzie do przepalenia. Tak. Zastanawiam się nad instalacją moda Inventory Tweaks, który by niewątpliwie pomógł tutaj we wszystkim. Bym trochę sobie zrobił porządek w inwentory. Mam dużo lidu. Czy mam więcej kobla może? Nie mam. Pozabijamy sobie jeszcze krówki. A tak, ja nawet nie mogę bić żadnych zwierząt w tym momencie. Przez to. Ajajaj, to jest bardzo ciężkie w tym momencie. Ale zamiast ją zabić, to mogę zrobić to w ten sposób. No. I dostałem mięsko. Też tak można. Mamy już trochę tego żelaza. Co z żelaza możemy zrobić? Pewnie dużo rzeczy. No bo to żelazo, o właśnie. Tak właśnie się zastanawiałem, co tutaj źle zrobiłem. Magnetic.
O kurde. A to ciekawe. Właśnie, ten piecyk możemy sobie zrobić. Steam Engine. Przydałby się do szybszego poruszania się. Zapewne. Bym trochę miał mocy, ale nie wiem, czy to zadziała na... Chyba to nie zadziała i tak na podniebne machiny. Jak to? Dobra, przepalę resztę rzeczy i zobaczymy się za chwilę. No dobra, wróciłem po śmierci i przepaleniu rud. Przy okazji się uśmierciłem, zniszczyłem sobie ten efekt i teraz mogę sobie zabijać krówki. O, tak pięknie. I syf sobie robić większy wokół. Dobra, to sobie wyrzućmy. Tego nie potrzebuję. Sorki za cięcie. W międzyczasie, jeszcze jak sobie kopałem i przepalałem, kopałem sobie drzewa, sobie zaktualizowałem czanki i zobaczyłem tu takie coś. I takie coś jest bardzo fajne, bo to jest fabryka, która ma już zaopatrzona jest w różne rzeczy. Znowu przepraszam za to cięcie, ale no, tutaj trochę się dzieje w moim domu. Tak, więc my od razu polećmy sobie do tej fabryki, która jest w jakim kierunku? W tym co patrzę, tamto. W międzyczasie jeszcze dodałem trochę więcej balonów do mojego pojazdu latającego. I polećmy sobie tam. O, już widać ją z daleka. Jak sobie patrzyłem na jeszcze minimapkę, to tutaj spadły dwa meteoryty, które słyszałem już w kopalni. To sam sobie podejdziemy, ale zanim to zrobimy, to chciałbym sobie stworzyć lepszy kill-off. I w tej fabryce to właśnie będę mógł zrobić. I tak, chodźmy sobie do tej fabryki. Tutaj gdzieś sobie wylądujmy. Ojej, za dużo miejsca tutaj nie ma do lądowania. No dobra, zróbmy to gdzieś tutaj. Tak, jak będzie. Jest woda, trochę to wysoko postawiłem. Muszę tutaj zabudować trochę to. Wejdźmy sobie do tej fabryki. I są skrzyneczki, są reaktory. Tutaj możemy się w sumie osiedlić jak na razie. Na ten moment. Będziemy tutaj trochę, spędzimy tutaj trochę odcinków jeszcze. To tak, weźmy sobie to, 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 to. To wszystko pobierzmy. Stąd przesuńmy do innych skrzynek. Tak.
Tutaj mamy dwa bloki żelaza i mamy blast furnace, które nam się przydadzą. Dekoracyjne bloki czego? Stali? Lidu. Ołowiu, to sobie to zbierzmy. I teraz tak, jeżeli mnie pamięć nie myli, już jest noc, to sobie ustawmy tutaj spawn pointa, go nie zmieniajmy. Jeżeli mnie pamięć nie myli, to jest taki bardzo łatwy do osiągnięcia kilof, który bardzo łatwo można skraftować. To jest, który na naszej jest możliwości, to jest ten Advanced Alloy Pickaxe. On się tworzy w ten sposób, a to się stworzy w ten sposób. Brakuje nam redstone'a. Czy jest jakiś sposób, żeby redstone'a zdobyć? Na szybkości. Jest basic circuity, które mogę dostać z właśnie tych rzeczy, które sobie tutaj zrobiłem. I co do tego mi jest potrzebne? Zaraz zobaczymy jeszcze raz. Redstone i po prostu Steel Anvil. Iron. Aha, czyli potrzebuję w sumie te dwa bloki i będę miał takie coś. No, to sobie zamurujmy. Weźmy sobie dwa bloki. Rozłóżmy sobie crafting od razu tutaj. I skraftujmy to magiczne kowadło. Tak, tak, tak. Połóżmy je obok sobie tego. I co ja tutaj mogę? Tak, ale jeden bajs. Tylko jak to zrobić? To się wybiera i smaszuje się wtedy? Tak. Aha, i to są szanse na redstone'a. Fajnie, dobrze. A za dużo tego nie mamy. A co z tego się w takim razie otrzymuje z tych rzeczy? No to jest też bardzo ciekawe. Czy można je skraftować? No to bardzo ciekawe.
4 stone bricki. I to jest na części ikona. A, czyli jak jest taka ikona, to możemy to rozwalić. Jak jest taka ikona, to możemy to skraftować, a tutaj to jest skraftowanie, ale bardziej zaawansowanych rzeczy. Czyli taki crafting. A jak chcę steel, to potrzebuję steel. Steel anvil. To potrzebuję włożyć kowadło, jeszcze jedno chyba, do tego. Chyba że... No nie. No dobra, to później się tym zajmiemy. Bym musiał skoczyć po redstone. Lepiej to skoczyć po skrzynki, które są tutaj obok. Pozbierać wszystko tutaj, co jest drewniane. I trochę zrobić miejsca na storage room. Gdzieś tutaj postawić sobie. Postawmy te skrzynki sobie nie, tutaj w tym miejscu. Jak będzie tak. Ok. Te dwa piecyki można tam sobie przesunąć, żeby to ładnie wyglądało. W ten sposób. Dobra. O czym to ja? A, no tak. Tak, żeby ładnie tutaj wyglądało. I by się w sumie przydało teraz przenieść wszystkie rzeczy z tamtego crate'a. Tak. Dobra. Złoto będzie też przydatne, więc zróbmy tak, że ja tutaj sobie wybuduję jakiś taki jakiś platformę, gdzie może to będzie lądować. Użyjmy nawet slabów, żeby było bardziej ekologicznie, mniej materiałów, a więcej rzeczy. Więcej do wybudowania będzie. Dobra. Zróbmy to tak. Dobra. Zabudujmy tę wodę. Pyk, pyk.
No dobra, tak wstępnie to może być. Tutaj mała platforma, żeby to w ogóle tutaj zaparkować jakoś, żeby w wodzie się nie topić. Assemble mount. Trochę przestawmy. Trochę do przodu. Trochę w dół. Tak. Do tyłu, żeby to było. Okej. I gdzieś tak. Wstawmy. No, teraz mamy dostęp do rzeczy. I tak, tutaj będą materiały, takie jak sztabki i tym podobne. Ja już się zajmę tą segregacją poza nagrywaniem, to sobie to po prostu przytnę. Wam zaraz to pokażę, jak to posegregowane jest. No dobra, wszystko zostało posegregowane w miarę, tak jak chciałem. Tutaj są materiały. Tutaj są rzeczy takie już przerobione z HBM-a. Tutaj są rzeczy normalne, minecraftowe, jak na razie. Są piecyki, dodawałem trochę piecyków, craftingi postawiłem. Tutaj są rzeczy jakieś takie też z HBM-a, wybuchowe bardziej. Tutaj są te z ważniejszych kapsle. Tego w sumie nie będę na razie potrzebował, albo w sumie wezmę na wszelki wypadek. Wezmę sobie też to, te kole. Zmieniłem trochę budowę mojego statku, bo będę ruszał na Badlandsy, bo chcę w końcu to złoto zdobyć, żeby resztę książek skraftować. I tak, czy coś tutaj się jeszcze bardziej pozmieniało? Nie, aczkolwiek zapomniałem właśnie o jednej bardzo ważnej rzeczy. Mianowicie jest tutaj też jeszcze jedna skrzynka, ukryta skrzynka pod tą lawą, w której znajduje się tak, 22 naboje. Znowu air strike jakiś. Był detonator, carpet bombing, granat i wyrzutnia rakiet. Wyrzutnie rakiet w sumie mogę niby wziąć, bo mam kilka rakiet, a raczej ich do niczego innego nie zużyję. Takie się kraftuje, a do tego są używane. Czy jakieś inne po prostu rakietki. O, tego typu rzeczy. Chain saw. Właśnie, chciałem to sobie skraftować jeszcze wcześniej. Będzie mi bardzo potrzebne.
Tak. Mam Veinminera, to by mi się przydało do craftowania. Ma 25 ataku damage'u. Wy pewnie tego tutaj nie widzicie, bo jest trochę ucięte z powodu tych czarnych ramek, które były w pierwszym odcinku. Trochę trzeba to przeżyć. Craftuje się to w ten sposób. Small potrzebuję burn pressera, ale to jeszcze nie teraz. To sobie odstawię na swoje miejsce, jak było. Nie do końca tak było, ale już będzie. Łóżka ze sobą nie będę brał. Albo chociaż wezmę, jakby była noc, bo chcę na te Badlandsy polecieć. Nagrywa się? Nagrywa się. Dobra. Chcę na te Badlandsy polecieć, wykopać to złoto i wrócić tutaj. Skopałem jeszcze trochę drzewek po sortowaniu tego wszystkiego wokół. Na wszelki wypadek, jakby miało coś się zapalić kiedyś. Trochę drzewa pozdobywałem i w sumie to tyle. Tam są meteoryty, które będę chciał wydobyć, ale to jeszcze nie tym kilofem. Nie będzie mi zbytnio jakiś potrzebny. Dobra. To tak, ja polecę na Badlandsy i zobaczymy się na Badlandsach. No dobra, dotarłem do Badlandsów. W czasie podróży znalazłem jeszcze jedną antenę, gdzie wygrzebałem z niej Enchanted Circuit i Military Grade. Więc ja sobie tutaj teraz wyląduję. Jest jakiś znacz. Co jest? Dwa znaczniki mi się pojawiły. Tak nie powinno być. Tego sobie usunę. I domek jest zaznaczony, dobra. Sobie zleźmy tutaj w dół. Kopmy się w ziemię i poszukajmy trochę złota. Raczej to nie będzie jakoś długo nam zajmowało. Dobra, gdzie się tutaj wkopać? Jestem na dobrych biomie, tak? Messa. A Messa, nie Badlandsy. Dobra, ale to i tak na Messie to można było znaleźć. Dobra, wkopmy się w dół. Na poziomie, którym to będzie. Zaraz się skopiemy. Trochę pokopałem i już znalazłem złoto. Proszę. Dosyć pokaźna ruda, która starczy na wszystkie książki. Potrzebujemy tylko samorodka złota. Naprawdę potężna ruda. Co jest? Okej. Jeszcze wykopałem trochę żelaza, mi się natrafiło, ale pokopię trochę dłużej, bo chcę zdobyć stack tego złota, bo się może przyda na pewno później. To wykopię stack i zobaczymy się później.
No dobra, złota trochę wykopane, staki dwa. Trochę żelaza też się napotkało i kopru, więc jestem z tego zadowolony. Raczej złoto nam starczy na dłuższą metę. Przez ileś tam odcinków nie będziemy musieli już kopać. Bo to jest wykorzystywane, ale nie w takich ilościach. Dobra, to ja więc wracam do naszej bazy i zobaczymy się w naszej bazie. No dobra, jesteśmy już w swojej bazie. To mogę sobie zdismontować. Przyniosłem, ile przyniosłem, trochę kobla przyniosłem, co się bardzo przyda. Węgiel sobie odstawmy tutaj. Teraz te rudy trzeba poprzepalać. Puste butelki mam od Nuka-Coli, bo sobie wykorzystałem kilka, żeby szybciej kopać. Odstawię to sobie tutaj. To też mogę sobie w sumie tutaj odstawić. Rakietnicy w sumie nie użyłem, a mogłem. Więcej kapselków, mamy już 64 kapselki. Tutaj sobie odstawię to i to. To sobie spalę. Tego nie potrzebuję. No i teraz w sumie potrzebuję tylko węgla i zacząć to przepalać. Dobra, czyli od razu węgielek. Od razu na sam start pójdzie na pierwszy ogień złoto. Tak, złoto tutaj, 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 tutaj i tutaj, tutaj. Teraz to na dwa rozdzielimy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Jak się trochę poprzepala. Koper sobie za chwilę poprzepalamy. Tak. Bierzemy złoto. Przerabiamy na nuggety. I czego my tam potrzebowaliśmy? Kaktusa też przepalić. To sobie od razu zróbmy piecyk kolejny. Obok tego postawmy. Kaktusa sobie przepalimy jednego. Jedną nitkę potrzebowaliśmy. I szary barwnik. Szary barwnik. Czy da się jakimś sposobem zrobić szary barwnik? Zobaczmy. Squid i... O, jest squid. Squid i kość. Da nam biały, szary barwnik. Squida mamy od razu obok.
Tak, to mamy. Książki jeszcze potrzebujemy. Teraz tak. Książka z czym? Materiałami. Zobaczmy, co w tym możemy kupić. Uranium, plutonium, Minecraft Grade Copper. O. Bardzo fajne rzeczy można kupić. No. Książka się na pewno przyda. Ale nigdzie nie widzę. Chociaż 20 kapsów. Redstone'a nie mam. Zaraz zobaczymy, czekaj. Pickaxe. Pickaxe. Może nam starczy. Pick. Kurde, pick. Pick. Axe. A, tak to się pisze. Teraz tak, Advanced Alloy i Worker. A Worker? Workera raczej nie zrobimy teraz. Są jakieś inne, ale na razie chcemy to. Co do tego jest nam potrzebne. Great Copper. To się robi z redstone'u. Który grade? Chcecie mi powiedzieć, że... No właśnie, Industrial. My mamy ten. Potrzebujemy jeszcze trochę, ale to zaraz, chwila. Chcę zobaczyć resztę książek. Jak wyglądają. Tools. Zobaczmy, co jest w narzędziach. Jakieś crate'y. Padlock. Key. Steampack. Gas filter. Gunner Repair Kit. Nic ciekawego. Jeszcze został nam szary barwnik, który się robi. To będzie? Weapons and Explosive. To można sobie zobaczyć w sumie. Jeszcze została nam tam książeczka. No teraz ją sobie zróbmy. Przejrzymy, co jest z tym. Missile Loot Crate. Radar jest coś takiego. Long Land. O kurde. MP. Czy widziałem właśnie minę? Minę. Ha. Dead Sword. Detonator. Jakieś bronie.
Okej. Ja chcę się dowiedzieć w sumie jednej rzeczy. Weźmy sobie materiały. Tutaj jest za 20. Jedno takie mamy. Chwila, jeżeli dobrze myślę, to się wstawiało tutaj. Tak, już pamiętam. Się wstawiało tutaj. Czego my potrzebujemy? Steel. Steel, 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 czyli tego. To i to. Zobaczymy sztabkę, jak nam da. Od razu się prześpimy. Przepraszam, musiałem się napić wody. Dobra. Teraz tak, zobaczmy, co z tego nam wyjdzie. Wychodzą nam dwa Advanced Alloy. Czyli jeżeli kupiłbym Achievement required not met. Achievement jakiś potrzebuję? To są z tego, prawda? Minecraft. Jakiś achievement potrzebuję chyba, żeby to wykonać. Czy Bob Mason level pierwszy, Blast Furnace. No muszę kupić Blast Furnace, żeby to ukończyć. Czy o co chodzi? Nie no. Czy muszę może stworzyć Blast Furnace? Blast Furnace. Copper. O Jezus, ale będzie roboty. Czyli najpierw trzeba stworzyć to. Dobra. To stworzymy już w następnym odcinku, bo już tam czas tam trochę mija. Więc ja się na dzisiaj już się pożegnam. Niezbyt dużo gadałem, a miałem zamiar trochę więcej pogadać i się popytać różnych rzeczy, ale się spytam najwyżej w następnym odcinku. Ja byłem Dyzio, wy byliście moją widownią. Piszcie w komentarzu, co chcecie zobaczyć. I w sumie to tyle. W następnym odcinku spróbujemy trochę pójść w dalsze takie rzeczy. Spróbujemy zrobić kilof z veinminingiem i pokopać te meteoryty. A dalej to się zobaczy jeszcze. To do zobaczenia, cześć i czołem.